Kiryl Len, jesteśmy na Fight Club, otwarciu projektu Fight Club, no i otwarcie i twoje zwycięstwo, gratulacje.
Bardzo dziękuję, jest mi bardzo miło, no, udało się skończyć przed czasem. Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu.
Niełatwy pojedynek, przeciwnik taki chaotyczny, trudno było chyba uporządkować tą walkę całą, co?
No nietypowy, był troszkę ode mnie wyższy, miał dłuższe kończyny, dlatego nie, nie zaczynałem, próbowałem działać w drugie tempo, żeby on zaczynał później po prostu wjeżdżać z kontrą, no i plan się powiódł. Próbowałem obijać korpus, żeby wybić z niego jak najwięcej tlenu, no i konsekwentnie do celu.
Chyba rzadko się zdarza, że są wyżsi rywale od ciebie, co w tej kategorii?
No właśnie różnie to bywa, szczerze mówiąc, dlatego też myślę, czy nie zejść kategorię niżej, ale czuję się całkiem komfortowo do osiemdziesięciu pięciu kilo, nie powiem.
Podobała ci się dzisiaj gala?
Jak najbardziej, bardzo ciekawe wydarzenie, nietypowe, bardzo się cieszę, że miałem możliwość uczestniczyć w czymś takim. No myślę, że to będzie owocna współpraca.
Ja się cieszę, że mogłem cię kolejny raz oglądać, bo ostatni razem, ostatnim razem widzieliśmy się w Pabianicach na walce. No i co, czekam na kolejne zwycięstwo. Tam efektowne zwycięstwo, tutaj także przed czasem. Rozwijasz się.
No o to chodzi, progres jest. Z, razem z trenerem Danielem Prokuratem robimy naprawdę duży postęp, który widzę, wszyscy zresztą widzą. No i co, nie będziemy stali w miejscu, tylko będziemy brnąć do przodu dalej.
Dziękuję bardzo, że nie brnijcie, tylko mknijcie do przodu jak najszybciej.
<laughs> Tak jest.
Jakieś podziękowania na koniec?
No co, no dziękuję dla całego zespołu Sparta Gym, jak najbardziej dla mojego brata, że mnie wspiera w każdej mojej wyprawie wojennej. No i tyle, no.
To co? Dziękuję bardzo.
No to starczy. Dziękuję również. Pozdrawiam.